Nie wiem, czemu wszyscy nadal myślą, że żeby schudnąć, trzeba jeść mało. Natomiast ja, w typowy dla mnie zresztą sposób, spróbuję wam wytłumaczyć, czemu jest to nieprawda. Ale najpierw wróćmy do podstaw. Co to właściwie znaczy, że ktoś je mało? Mało względem czego? Co jest punktem odniesienia przy ocenianiu tej ilości? To trochę tak jak na lekcji fizyki w podstawówce. Prędkość, z jaką porusza się ciało, jest zależna od punktu odniesienia użytego do pomiaru. Innymi słowy, jeśli ktoś opisuje swoją dietę słowami mm, jem mało, no to nie ma bladego nawet pojęcia o diecie. W rzeczywistości jedna osoba może jeść tysiąc czterysta kalorii, na przykład jakaś kobieta, a dajmy na to jej mąż będzie jadł dwa tysiące osiemset kalorii i oboje będą chudli w tym samym tempie. I wcale nie będzie to znaczyć, że kobieta je mało, a facet dużo. Po prostu oboje jedzą o tyle samo mniej, niż ich organizm potrzebuje w ciągu całego dnia do funkcjonowania, czyli o powiedzmy pięćset kalorii dziennie mniej, niż wynosi ich zapotrzebowanie energetyczne. I właśnie to zapotrzebowanie energetyczne w ciągu dnia chciałbym, żeby było od dzisiaj dla Was tym punktem odniesienia, względem którego oceniać będziecie, czy jecie więcej czy mniej niż trzeba. I zapamiętajcie właśnie, że nie da się jeść dużo ani mało, można jeść tylko mniej lub więcej niż nasz organizm potrzebuje. Bo mówienie, że coś jest dużo, jest bardzo względne. To, co dla mnie jest mało, dla Was będzie dużo i na odwrót. Idea jest bardzo prosta. Jedz więcej i ruszaj się więcej. <laughs> Tak, ja wiem. Nie brzmi jakoś specjalnie odkrywczo, ani ekscytująco, ani też, żeby to było jakoś korzystne. Ale w rzeczywistości płynie z tego wiele bardzo dobrych rzeczy, wiele korzyści. I w sumie chciałbym je wymienić, ale zanim to zrobię, powinienem dokładnie opisać, wyjaśnić, wytłumaczyć, jak tak naprawdę działa G-flux, a właściwie na czym polega ta koncepcja G-flux, jakkolwiek byście nie chcieli to wymawiać, się pisze to mniej więcej tak, a właściwie dokładnie tak. No i co? Bo po tym, co do tej pory powiedziałem, to tak naprawdę nie jeden zawodowy trener miałby problem, żeby dostrzec te mm, zalety i zrozumieć, o co chodzi, jeśli się wcześniej z tym nie zetknął. Dlatego przejdźmy do następnej części, czyli wyjaśnienia tego, czym jest i na czym polega koncepcja G-flux. Czy tam G-flux, jak tam wolicie. No dobra. Pierwsze, co musicie zapamiętać, to to, że każdy organizm, każdego człowieka ma jakieś tam podstawowe zapotrzebowanie energetyczne, tak zwany basal metabolic rate. I jest ono inne dla każdego człowieka. Natomiast na potrzeby tego wideo przyjmijmy, że jakiś tam przykładowy pan Janusz e, ma B M R na poziomie dokładnie dwa tysiące kalorii dziennie. No ale nikt nie leży plackiem cały dzień, dlatego musimy do tego doliczyć kalorie, jakie organizm Janusza spali, żeby podołać wszystkim rzeczom, które Janusz chce wykonać w ciągu dnia. I powiedzmy, że będzie to równe tysiąc kalorii, bo Janusz nie tylko, że wywlókł się z wyra, ale poszedł też do pracy i na siłownię. Razem daje to trzy tysiące kalorii zapotrzebowania energetycznego dziennie. No i teraz zaczynają się jaja, bo specjalnie dla Was dodam drugi słupek do wykresu.
Co oznacza dla mnie bardzo dużo tworzenia grafiki i edytowania tego wideo. Ale nieważne, przejdźmy do rzeczy. Załóżmy, że nasz bohater zjada dokładnie tyle, ile jego organizm potrzebuje na funkcjonowanie w ciągu każdego dnia, czyli wspomniane już trzy tysiące kalorii. No a celem jest odchudzenie się z dietą, na, która ma deficyt na poziomie pięciuset kalorii dziennie. W tym momencie Janusz ma tak naprawdę dwie opcje. Może albo zacząć jeść mniej niż do tej pory, pierwszy słupek, albo zacząć się ruszać więcej, zwiększyć swoje zapotrzebowanie energetyczne, na przykład przez dodanie ćwiczeń aerobowych, które spalą pięćset kalorii dziennie. Słupek drugi. Niezależnie od metody, jaką wybierzecie, uzyskacie dokładnie ten sam efekt, czyli pięćset kalorii deficytu energetycznego. Różnica polegać będzie natomiast na ilości jedzenia, jakie będziecie zjadać w ciągu dnia. W pierwszym przypadku będziecie mogli zjeść tylko dwa tysiące pięćset kalorii, żeby mieć deficyt pię-, energetyczny na poziom pięciuset kalorii, a w drugim przypadku możecie zjeść aż trzy tysiące kalorii i nadal mieć pięćset kalorii deficytu energetycznego. Czyli innymi słowy będziecie jeść tyle, że dziewięćdziesiąt procent waszych znajomych powie, że jecie dużo, używając przy tym do tego bliżej nieokreślonego punktu odniesienia. Nadążacie w ogóle za tym moim gadaniem o punkcie odniesienia? Uprzedzam, że teraz będę mówił rzeczy, przez które dziewięćdziesiąt procent środowiska amatorów kulturystyki i jakieś pięćdziesiąt procent środowiska zawodowych trenerów, e, wyśmieje mnie i stwierdzi, że się nie znam, więc proszę, żebyście obejrzeli to wideo do końca, bo możecie nie zrozumieć, co próbuję przekazać. Będziecie oglądać do końca? Super, jedziemy dalej. W takim razie tak, e, więcej jedzenia to więcej składników odżywczych, które nasze ciało jest w stanie wykorzystać. Dzięki temu w trakcie odchudzania będą się działy rzeczy, o których większość kulturystów pomyślałaby, że to magia, a mianowicie na przykład jadąc, powiedzmy, strzelam, z dwudziestu procent tkanki tłuszczowej do powiedzmy plażowej formy w cudzysłowie, czyli powiedzmy osiem procent tkanki tłuszczowej, e, jesteśmy w stanie zachować całą zbudowaną masę mięśniową oraz siłę mięśniową. W niektórych przypadkach jesteśmy też w stanie budować nową siłę mięśniową. Co do masy mięśniowej bym się powstrzymał trochę, ale na pewno jesteśmy w stanie budować siłę. Brzmi trochę, jakbym zaprzeczał sam sobie, bo kiedyś mówiłem, że się nie da, co nie? No i faktycznie jest pewien haczyk. Jeśli nie macie za sobą kilku sezonów redukcji tkanki tłuszczowej i nie znacie swojego ciała, nie będziecie w stanie tak dobrać diety i treningu, żeby było to możliwe. Drugi haczyk jest taki, że nie mówimy tutaj o absolutnej docince na zawody kulturystyczne, tylko o zejściu do powiedzmy ośmiu, może siedmiu procent tkanki tłuszczowej, czyli tak jak już mówiłem, plażowej formy w cudzysłowie. Jeśli próbujemy schodzić z poziomem tkanki tłuszczowej poniżej tych ośmiu do siedmiu procent, to jest już taki zakres, gdzie nasze ciało zaczyna się powoli przed tym bronić, bo zostało przez ewolucję zaprojektowane i zaprogramowane do tego, żeby jakąś tam ilość tej tkanki tłuszczowej trzymać na sobie, bo jest mu ona potrzebna do zdrowego i sprawnego funkcjonowania. Czyli innymi słowy, docinanie się na zawody kulturystyczne nie jest zdrowe. Nikt nigdy nie mówił, że kulturystyka jest zdrowa, to sport i robi się w nim wszystko, żeby być gotowym na zawody, nawet kosztem zdrowia. Zresztą jak, jak w każdym sporcie. Oto korzyści płynące ze stosowania G-flux. Pierwszy.
Możliwość zachowania dziewięćdziesięciu do stu procent zbudowanej masy i siły mięśniowej pomimo, pomimo deficytu kalorycznego w okresie redukcji tkanki tłuszczowej. Drugie. Dobre samopoczucie w ciągu całego okresu redukcji tkanki tłuszczowej z tego względu, że w diecie, która zawiera dużo kalorii, jesteśmy w stanie wmanewrować bardzo dużo węglowodanów, dzięki czemu poziom energii w ciągu dnia będzie wysoki, również nasze treningi będą dobre i będziemy czuli się świetnie, będziemy się czuli naenergetyzowani, żywi po prostu, nie będziemy się czuli po prostu zagłodzeni. Trzecie. Ograniczenie ryzyka przetrenowania oraz kontuzji, bo dostarczyliśmy naszemu ciału wszystkich potrzebnych składników odżywczych, a nawet troszkę więcej niż w rzeczywistości potrzebuje, do regeneracji i przygotowania się do następnego wysiłku fizycznego. Cztery. Całkowite wyeliminowanie ryzyka osłabienia libido, które często zdarza się, gdy ktoś odchudza się w nieprawidłowy, niezdrowy sposób, stosując drakońskie diety. Pięć. Brak pokus w postaci czekolady i innych słodyczy, dlatego że stosując koncepcję G-flux jesteśmy w stanie właściwie najeść się w ciągu każdego posiłku i no nie mamy takiej potrzeby, żeby między posiłkami coś podjadać i oszukiwać dietę, bo po prostu nie jesteśmy głodni. Sześć. Zachowanie metabolizmu na wysokim poziomie, co zdecydowanie ułatwi proces odchudzania się i przyspieszy regenerację po treningach. No i wreszcie na samym końcu, ale to nie znaczy, że najmniej ważne, siedem. Czyli to, że jesteśmy w stanie jeść normalne posiłki, nie przejmując się tym, czy tak naprawdę będą one smaczne, bo jeśli mamy dietę bogatą w kalorie, tak na przykład te trzy tysiące kalorii, które było przykładem dla pana Janusza, to jesteśmy w stanie wmanewrować w te trzy tysiące kalorii sporą ilość tłuszczu i mówiąc sporą, mam na myśli osiemdziesiąt, sto, sto dziesięć gramów dziennie, a to oznacza, że bez problemu możemy sobie zjeść na obiad na przykład prawdziwe pire ziemniaczane z masłem, śmietaną albo mlekiem, takie prawdziwe, a nie jakieś takie oszukane tylko ziemniaki tłuczone. Ble. Prawdziwe pire, smaczne. No jak widzicie, między scenami się przebrałem, po prostu uznałem, że żadna postać w żadnym filmie przez cały film nie występuje w jednym komplecie ubrań. Nawet w serialach między scenami aktorzy się przebierają czasami, tak? Inny dzień, coś takiego. A tak poważnie to po prostu wczoraj w momencie, kiedy nagrywałem em, materiał, no to po prostu część z materiału się nie zapisała. Czyli innymi słowy myślałem, że nagrywałem, a tak naprawdę nie nagrywałem. No ale wróćmy do tematu. Koncepcję G-flux poleciłbym przede wszystkim osobom em, o typie budowy endomorficznej oraz niektórym mezomorfikom, dlatego że są to osoby o ciele, które potrzebuje mniej kalorii do utrzymania masy ciała aktualnej, e, przez co próby jedzenia mniejszej ilości kalorii niż ciało tak naprawdę potrzebuje mogą się skończyć wykreowaniem tak diety tak ubogiej w kalorie, że dostarczenie wszystkich składników odżywczych będzie po prostu niemożliwe. A wtedy zaczynają się jaja, krótko mówiąc. Jeśli nie dostarczymy ciału wszystkich potrzebnych składników odżywczych, zaczyna się ono, powiedzmy, bronić, tak? I na przykład jeśli e, nie dostarczymy ciału całego potrzebnego białka, to mówiąc krótko i nie wgłębiając się w szczegóły, będzie ono katabolizować białko kurczliwe. Czyli nastąpi dokładnie to, czego najbardziej boimy się w trakcie redukcji e, tkanki tłuszczowej, czyli utrata masy mięśniowej. Nie inaczej sprawa ma się z węglowodanami. Są one podstawowym i pierwszym preferowanym przez ciało źródłem energii do funkcjonowania. Są one zamieniane w glukozę i glikogen w naszym ciele, a potem spalane w mitochondriach naszych komórek. No i myk jest taki, że ciało potrafi em, Samo sobie poradzić z niedoborami energii. Wszystkie niedobory energii potrafi samo uzupełnić samodzielnie, produkując glikogen. No i wydawałoby się, że to rozwiązuje problem, tak? No, ciało sobie poradzi. poradzi. Natomiast, no znowu, ciało produkuje glikogen z białka kurczliwego na drodze przemian enzymatycznych i no, znowu przyspieszamy sobie katabolizm mięśni w trakcie okresu redukcji tkanki tłuszczowej, a tego na pewno nie chcemy. Idźmy o krok dalej. Jeśli jemy tak mało kalorii, że nie możemy dostarczyć wszystkich potrzebnych makro i mikroskładników razem z dietą, to również ilość tłuszczy będzie zapewne za mała, a to powoduje najpoważniejsze problemy, dlatego że tłuszcze są potrzebne naszemu ciału do produkcji hormonów. I spożycie małych ilości tłuszczu, za małych, mniejszych niż tak naprawdę nasze ciało potrzebuje do sprawnego funkcjonowania, spowoduje zmniejszenie produkcji testosteronu i hormonu wzrostu, co z kolei spowoduje no znowu katabolizm, bo te hormony chronią tak naprawdę masę mięśniową przed katabolizmem w trakcie odchudzania. No ale nie są to też jedyne hormony w naszym organizmie, tych hormonów są setki, jeśli nie tysiące, a na pewno tysiące. E, no i dodatkowo mogą się pojawić między innymi bezsenność, ogólne osłabienie, a już na pewno nasze treningi będą do kitu, nie będziemy mieli kompletnie energii, nie będziemy w stanie trenować z takimi ciężarami jak przedtem, a to znowu sprawi, że nasze ciało bardzo chętnie będzie się pozbywać mięśni, będzie je katabolizować, dlatego że ciało zawsze dąży do uzyskania minimalnej, najmniejszej możliwej masy mięśniowej, która jest w stanie sprostać podejmowanemu wysiłkowi. No a mniejsza masa też sobie poradzi z różowymi hantelkami dla pań, tak więc na redukcji też trzeba zachować możliwość trenowania ciężko z dużym ciężarem. Wszystko, co do tej pory pojawiło się w tym wideo, to bardzo fascynująca, wciągająca i wręcz ekscytująca wiedza, dlatego zachęcam Was, żebyście sami poszperali w internecie za informacjami i kontynuowali naukę. Chciałem Was na ten moment po prostu nakierować na pewien, powiedzmy, tor poszukiwania wiedzy. Natomiast najważniejsze jest po tym wideo to, żebyście zapamiętali tak naprawdę jedną rzecz na całą resztę życia. Bilans energetyczny naszego ciała to czysta matematyka i nie ma znaczenia, jak go wytworzycie, jak, jak wytworzycie na przykład ujemny bilans energetyczny, czy zaczniecie jeść mniej, czy zaczniecie się ruszać więcej. Efekt będzie dokładnie ten sam. Różnice pojawiają się dopiero wtedy, kiedy schodzimy z kaloriami do jakichś ekstremalnych minimów, no i jemy za mało. A czasem wystarczy zrobić tak niewiele, jak iść pieszo do pracy, albo z pracy, albo i do pracy i z pracy. Natomiast jeśli jesteście bardziej zaawansowani treningowo, zapamiętajcie, że czasem o wiele lepiej jest dodać trochę ćwiczeń aerobowych do treningu, niż znowu obcinać ilość kalorii w naszej diecie. Pierwszą i podstawową zasadą, jakiej powinniście przestrzegać przy redukcji tkanki tłuszczowej, jest zachowanie jak największej liczby kalorii w naszej diecie i zachowanie metabolizmu na jak najwyższym poziomie. Dzięki temu unikniemy właśnie tych wszystkich negatywnych rzeczy, o których mówiłem chwilę wcześniej. Za przykład osoby, która uzyskuje świetne efekty z takiego podejścia, niech posłuży Matt Ogus, który od blisko siedmiu miesięcy, od sześciu i pół miesiąca dokładnie, przygotowuje się do zawodów kulturystycznych i nadal spożywa grubo ponad trzysta gramów węglowodanów dziennie. A link do jego kanału YouTube znajdziecie poniżej w opisie pod filmem.
To by było wszystko, co miałem Wam do powiedzenia tym razem. Mam nadzieję, że to wideo było dla Was jak zawsze pomocne i że rzuciło znowu troszeczkę światła na kwestię diety, tego jak powinna być prowadzona, jak dobrać liczbę kalorii i tak dalej, i tak dalej. No i co mogę więcej powiedzieć? Zapraszam do subskrybowania mojego kanału oraz do polubienia tego wideo. Pomoże to promować kanał i szerzyć tą wiedzę. Do zobaczenia następnym razem. Stay tuned!